Cześć, dzisiaj wam zaprezentuję grę o nazwie Realm of the Mad God. I jak widzicie, grafika jest niezadowalająca, ale ja właśnie taką grafikę uwielbiam. Już wam mówię, o co chodzi. Zaraz wam wyjaśnię, czemu tak dawno nie było Asasyna. Zacznijmy, o co w tej grze chodzi. Wchodzimy na przykład sobie w taką tutaj oto dziurkę, meduza, nie wiem, jak to... Cave czy coś, nie wiem, co to jest. I wchodzimy sobie do tego cave'a i o. <laughs> Bijemy takie jakieś o stworki śmieszne, bijemy, nabijamy sobie level. Tu jest wiele graczy. Yy, ubijamy mm, bossy i tu są te bossy, są wyznaczone jakby, o, źle to ująłem. Yy, są questy, a w tych questach chodzi o to, żeby zabić właśnie tych bossów. Jest, bossy są też bez questów, ale chyba mniej się za nie dostaje tego yy, doświadczenia. I bijemy sobie level, maksymalnie jest dwadzieścia, ileś tam określona, określona liczba leveli musi być, żeby odblokować na przykład jakąś postać, ja to później tam pokażę. I póki jak padniemy, musimy zaczynać od nowa, bo level nam się nie zapisuje. W pewnym sensie to jest dobre, a w pewnym sensie źle. No i sobie tak chodzimy. O, level up. Wbiłem sobie level. Jestem z siebie dumny. To ja akurat znalazłem Force Wanda, to jest dla e, Priesta, tak się chyba mówi. Priest? Priest. Mniejsza z tym. I tak sobie trzepiemy, może na jakiegoś się bossa wybierzemy. A, w tych torebeczkach są itemy. I tam jest napisane, dla kogo to jest. I not usable, tam było roach. Roach, nie? Nie jestem świetny z moją wymową angielskiego. Ale... O, Magic Potion. Hmm. O, właśnie mamy bossa. To jest quest. Moim specjalnym skillem dla Rogue'a, Rogue'a jest y, y, niewidzialność i mam ją na trzy sekundy jak na razie. Bo tu może właśnie wypaść taki skill, dlatego wpadają właśnie te spellsy i można sobie tak bić. I się bije aż do dwudziestego levela i dalej nie wiem, co się robi, bo maksymalnie doszedłem do dziesiątego.
Bodajże postać... A, Wizardem. Magiem. Postaram się zaprezentować wszystkie klasy. A, wracając do Asasyna. Z przykrością mówię to wam, ale Asasyn po mojej genialnej reinstalce wypadł z komputera, uciekł, nie wiem, zniknął. Chociaż nie planowałem tego, że on miał zniknąć. Ale cóż, no zniknął, stało się. Postaram się od kolegi sobie załatwić asasyna. Przejść do tego momentu, gdzie tam ostatnio stanąłem. Ostatni odcinek to był z tym, z D K Milem wspólny. I chyba skończyliśmy na misji z zerwaniem plakatów. Tak. A rozgłosu zmniejszaniem. I no, i postaram się i nagrywać dalej, powrócić do tego. Dobra. No i tak gramy, gramy, gramy. Póki nam się nie znudzi, albo ktoś nas nie zgoni z komputera, albo nie padniemy. Albo nie wiem, z jakichś przyczyn braknie internetu albo prądu. Sobie tak strzelamy. W poszukiwaniu lepszych... O, tu jest jeden bossów sumo. Zaraz się zrajdżuję. O, level up. Level up, level up, level up, level up. Level up, level up. Odsuń się. Dobra. Wszędzie te potiony. A nie chcę tutaj potków. Mogliby zarzucić lepszego dagerka. Broadsword. Hm. Hihihihi. Teraz postaram się wdać w większą akcję. I chcąc nie chcąc umrę. Wam pokazać, jak to wygląda dalej. A, zapomniałem. Gra jest na Steama i gra jest w pełni za darmo. Czyli jak ktoś nie ma Steama, to wystarczy, że ściągniemy go ze strony głównej Steama. Zainstalujemy.
Zainstalujemy. Założymy konto. Jeśli tam mamy, już mieliśmy Steama, to najlepiej wejść na stronę Steama i znaleźć tą grę. Nie będzie większego problemu. A więc dobra. Ja link do gry podam w opisie. Znaczy tam do strony. O, coś lepszego, ale to nie dla mnie, dla Archera. Właśnie wcześniej grałem Archerem. Postaram się pokazać i odblokować wszystkie klasy. Więc trochę ich będzie. Ale gra jest naprawdę wciągająca. Przy tym zanim nakręcałem, to wyszło mi jakieś, tak sobie tam na zegarek spoglądając, z godzinę gry bez przerwy. No, niedługo chyba zginę, chociaż nie chciałbym, bo bardzo mi się miło gra. Te dźwięki strzelania są przecudne. A no cóż, będzie trzeba kiedyś to zakończyć. Może teraz jak tego bossa będę miał dużego kraba. A więc dostaliśmy pierścionek trzy do Dexterity. Dexterity to jest chyba zwinność, chyba. Nie jestem pewien. O! Moje ulubione mopki. Pizza. <laughs> Pizza, pizza, pizza. Przynajmniej mi się tak kojarzy z tym. Aż się robię głodny. Ale zaraz. Nie mogę nosić takiego. A, pizza. W ogóle nie wiem, czemu ona mnie atakuje. Przecież pizza powinna być przyjazna człowiekowi. Człowiek ją stworzył. I człowiek ją skonsumuje.
I tak trochę jeszcze opowiem o tym, że jak na początku mam dostępną jedną klasę Wizard, bijemy piąty level, odblokowujemy kolejną klas klasę, a mi się język plącze. Kolejną klasę odblokowujemy i tam są, są napisane wymagania. A ja jakiś dla mnie miecz, znaczy dagger. I odblokowujemy je. I mają inne umiejętności, inne jakby ult, ulti skille. Ale... O, zaraz umrę. Mało H P. Dobra. Dobra, więc koniec. Koniec, koniec. Sevej, level piąty. Roach. Zabiłem yy, sto sześćdziesiąt pięć potworów, dziesięć questów wykonałem. Party member level ups. Mm. No. Nie wiem, co to znaczy. I tu są base fame. Base fame jakieś. I tu jest legenda. O, tu po ile niektórzy pozdobywali. I jakimi tu grają. Widać. Jakie mają itemy. Ile tych bez frame'ów, frame'ów, nie wiem, jak to tam się nazywa. I tak. Tu jest historia nasza gry. Ups. I jak weźmie sobie new charakter. O, już mam warriora. Najpierw zaczynamy z wizardem. Żeby odblokować mm, następną klasę, trzeba nabić pięć leveli, żeby odblokować sobie tego priesta, priesta. Mniejsza z tym. Później bijemy pięć leveli priestem i mamy archera. Później bijemy pięć leveli archerem. A minimum pięć. I mamy tego rogue'a. Później pięć leveli rogue'em i ma warriora. I teraz właśnie dostałem warriora. Widać, że ludzi jest dużo. I to jest y, europejski serwer West. Mm, czyli chyba zachód, zachód, no.
I nie, zachód, zachód. No. A więc nie wiem, cóż więcej mogę powiedzieć o tej grze. Naprawdę gra jest wciągająca i polecam wam w nią zagrać. Dobra, na dzisiaj będzie tyle. Żegna się z wami Sevej. Do następnego odcinka. Na razie.